Cristiano Ronaldo jest bardzo mądry, bardzo dobra decyzja z przejściem do Al Nassr. Czemu? Już tłumaczę. Widziałem tylko za granicą te filmiki, w Polsce nie. Więc news, news, news. Czekajcie, jest skin Neymara? Nie, dobra, uznajmy, że to jest Neymar, nie? Ten. Roberto Carlos to Neymar dzisiaj, nie? On ten, on chciał grać, nie wiem, kusił go Real. No i ten, no i postanowił, mm, kur, korci, korci mnie, weź, wezmę to, bum, bum, bum. No i tak sobie zrobił pracę w Lidlu. No, fajna praca w Lidlu, jak sobie to to. Ale dobra, nieważne. No to tak, przejdźmy do tematu. No to on postanowił to zrobić. Każdy mówi, że to był jego koszmarny błąd, ale nie wiem, czy taki koszmarny, gdy do niego dołącza za niedługo Neymar. Neymar. Banania Shion surfuje na desce. Nie, no dobra. Więc widzowie, napiszcie, czy ten, jak to z, Chryst- jak z Cristiano Ronaldo on to przewidział, czy co, co to ma znaczyć. Napiszcie w, kom- w komach. Moim zdaniem to czysty przypadek. A i w ogóle jest dziwne koło fortuny. Patrzcie, limitow... Pamiętacie tego skina? Pamiętacie tego skina? Tego... W Harpono mam złe, złe ten skojarzenia. Na Tanubisa. Jedynie co chyba nie jest limitowane z tych to jest Banana Guy i specjale. Poza Frozen Valkyrią, anem, Animystem. Tak, Animyst. Animyst Nyx. Dobra, lecimy z Paro X X L może. Nie, no nie chcę. Ciekawe, którą, którą, która jest teraz wersja. Dobra, widzowie. W ogóle przygotujcie się do nowego karnetu, już nadchodzi. Dobra, lecimy taką giereczkę Block Dash, może ktoś dołączy. Tak, no dziewięć osób. Dobra, killer. Killer, wszystkie kadzidło. Dobra, zaprosimy wszystkich po kolei. Och, cześć killer, o tobie mówiliśmy sobie tak trochę na odcinku.
Y, y, dobra. Dzisiaj będę próbował pierwszy raz montować. Znaczy trzeci. Po raz zrobiłem cięcie, że ten i wtedy się zbagował, nie było głosu. Drugi raz jak czekałem na turniej. Dobra. Dobra, jest Kubiks i ten, i Per. O ile się nie pomyliłem. Nie, no, Sheriff zastąpił mi, mi tego Kubiksa. Cristiano Ronaldo, sweet. Ronaldo, do Lidla. Myślał, że popełni koszmarny błąd. No i nagle Neymar, Neymar, Neymar. Nie wiem czemu, ale oni chcą kupić jeszcze Kante, chyba Pogbę, na pewno Modrika. I powiedział im, że najwyżej może jak się skończy sezon. Nie wiem, czy oni chcą zostać. Jeden, jeden klub się tworzy, drugi rozpada. Powiedzieć wam dlaczego? Chodzi o P S G, chodzi o to, że P S G się rozpada. Jeśli nie wiecie czemu, no to ten Messi wraca do F C Barcelony podobno. Mbappe jest wkurzony, bo by miał być Robercik w P S G, ale go nie ma oficjalnie, jak wiadomo. No i Neymar nie dorabia sobie na emeryturkę, tylko, tylko są na niego źli przez to, że mają, ma dziwne zachowania. Więc coś się kończy, coś zaczyna. Nie wiem, spra- czekajcie widzowie, posprawdzam YouTube'a. YouTube Al Nas Al Nasr Neymar. Al Nasr Neymar. Nie no, są jakieś angielskie. Transfer. Nie no, polskiego nic nie ma. No więc widzowie, informacje ode mnie. Zagramy z jakimś randomkiem. Ostatnio się narzekało, że Ronaldo, że Ronaldo do Lidla, teraz narzeka się, że Neymar do Lidla. Tylko ja nie wiem, czy oni nie wykupią Mbappego. Dobra, sprawdźmy. Sergio Ramosa chcą kupić. Nie wiem jak to... Waldo już mają.
Piłkarz, który chce kupić Al Nassr. Dobra, C jedenaście kilo przynajmniej umie grać. Rozumiem, jakby to jakiś zespół z Kataru czy tam U S A ten wykup robił taki team, no ale że jakiś team, o którym nikt nie wiedział, dopóki tam Ronaldo się nie przeniósł. Moim zdaniem to nikt o tym klubie nie wiedział. No ale go zabiłem. Al Nassr. Kurde, nie mogę znaleźć tego filmiku, bo on był po angielsku. No, no kiedy? Jeszcze w tamtym roku były rozmowy ten o P S G. Ale wiadomo, jak to się skończyło. Niestety. Napiszcie, gdzie byście chcieli najbardziej zobaczyć Cristiano Ronaldo w następnym roku. Tak szczerze, obstawiam, że ten, że nie wywalą z ten F C Barcelony chyba Piqué, nie pamiętam jak ten, jak się nazywał ten, który, z którym Messi ma drama. No, chyba Giro Piqué, ale nie pamiętam. Bo, więc jeżeli nie wywalą, no to pewnie Messi podrobi sobie też pod emeryturkę u Al Nassrów. Mnie tylko jedna rzecz zastanawia. Czy Al Nassr nie chce przypadkiem wykupić z całego futbolu już za niedługo?
Właśnie, bo oni mogą kupić sobie wszystko, co tylko zechcą. Mogą, mogą sobie kupić. Oni mają tak tam bogate, że, że ten, że jakby ten, umówili się jakoś z Katarem, U S A i tymi innymi bogatymi krajami, to myślę, żeby mogło być całkiem spoko. Dobra, zagramy sobie. Dobra, otwieramy dwa prime żetony na razie. Zobaczmy. Nefs. O, kto pytał. Dobra, jestem słaby na kompie. Bo to jest FIFA Mobile, a nie FIFA Combine. Kevin Maguire. Ej, wiecie, że w Polsce, Białorusi, Ukrainie ten. O kurczę, czekajcie, lecimy. Dobra, dokończę potem. Nie wiem, nie wiem jak się tu gra na kompie. Na kompie to nie ma sensu w to grać. Patrz, jak, patrz. I pum! Long shot! No i strzela. No napiszcie, czy chcecie takie gierki na moim kanale. Tak szczerze, trochę do dupy mój skład. Leć tam. Juvinci. Tylko nie wiem skąd, tylko nie wiem. To chyba ten z Allegro taki tani. I podanie do, Juven, do Juvinci. Podanie. Kolejne. Uwaga, Pussy! Aj, no Pussy nie dał rady. Nie, no to oryginalny Juvinci chyba, nie? Napiszcie w komentarzach. Czekajcie, tego przesuniemy tak trochę tu. Save. Dobra. Wsadem się ciężko rusza, ale wślizg. Lecisz. Dobra, pa, pa na to. <laughs> Kurna, pom- pomyliłem shifta spacją, no i wiecie jak to wyszło już. I jip. Dobra, tam. Do Juvinci.
Aj. Gdyby strzelał. Dobra, zobaczmy. Jak gdzie? Dobra, tam był najdalej obronica. Mm. E. K. Kóła mają w ogóle i what the, what to fajnie mają. O dobra. Dobra, teraz tylko się nie pomylić. Prosto. Piku, piko, kaptuto. Pałki. Dobra, pięknie. Dawajcie, lecimy hatrika. Jak chcecie, to możecie mnie dodać do znajnik Disco Party jeden dwa trzy. Dobra, jakby to powiedzieć. Było nie subować, taka jest live'a. No, spalony. Switch. Pasuj! Dobra. Panata. I lecimy! Tańczę. Aj, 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 aj. Dobra, polecimy tamtym hatrika, tak jak już mówiłem. Aj, dziwny jesteś, mordo. E, no ja chcę hatrika. Dobra, karny. Jeśli nie strzelę, to nic się nie stanie, będę miał karne. Dobra. Bez sens. Dobra, oni myśleli, że spalony już podnoszą rączki, tak jak... Uwaga. Czy w końcu zostanie ten, co powinien... Aha. No, dobra, widzowie, lecimy karny, nie? No i taki jebik. Disco Dance jeden, dwa, trzy tu jest. Dobra, lecimy, tylko tak, żeby nie wpuścić bramy. Shift. Tylko żeby im nie strzelić, bo to będzie chyba większy problem. Ajajaj. No, którym się robiło wślizgi? Chyba Q. Nie, E? Nie wiem. Okej, spacją się robi wślizgi. Masz. Dzięki. O kurczaczy. Tylko nie Pedri, Pedri.
Jep. Dobra, hat-trick, no i teraz samobój leci, nie? Dobra, dawajcie, lecimy. Nap, lecym. I biją. Normal, normalne bramkarze in Ohio. Ale szkoda, się, że się skończył ten taki turniej z Pele. Dobra, robimy karne i kończymy, nie? Taki fajny. No i dobra. Ciężko teraz, żebym ja nie strzelił. Bo ja tak mam ochotę im strzelić taki, taką bramkę. Ale się tak fajnie gra. Jak ktoś to Disco Dance na razie jest jedyne. Jak chcecie mnie dodać na telefonie, gdzie mam lepszy ten, to excuse me bro. Excuse me bro. I ja pomyliłem. Przez chwilę myślałam, że to weszło, nie? Pomyliłem ten sprinta. Sprinta z wiecie czym już sami. I wślizg. O, o dawaj. Jorifio. Nie no, on się tak potrafi kiwać. No nie. Czemu nim się tak łatwo strzela? Dobra, weźcie. Lećcie mi tam, lećcie. No, lećcie szybko. No, dobrze, dobrze, dobrze. Tak, tak, tak. Dobra, uratował nas Vlahović. Dobra, lecimy karne. Karne kur... No, kurczę, karne. Miały być są karne. No, patrzcie, jak się strzela karne. I pium! Kurna. Habibi. Kurna, się nie umiem rzucać. Dobra, wiem, gdzie strzelisz, mordo. No weź. Może tak by spróbować podkręcić? No dobra. Ja wolę zawsze z szczuba, po, po zawsze każdy myśli umie, że wal zewnętrznej. No, gdybym się rzuci tak jak... Dobra, ja tu podkręcam. Pum! Wum! Lecisz tam. A. A się, a się.
Oj. Dobra. Pedri, musisz nie strzelić tego jednego. Dobra, zgadłem. Dobra. Dzięki ci, mordo Pedri. To jak? Normalnie, jak karny Argentyna. No, a dobra, nieważne. Dobra, pa widzowie, było nie robić karnych.